Proszę Państwa, no, protest ma służyć nakłonieniu naszych parlamentarzystów, którzy biorą dzisiaj udział w konferencji prasowej, do tego, żeby nas wsparli, tak? Żeby nas wsparli w tej walce z, uważam, bardzo jakimiś dziwnymi decyzjami, które zapadają w P G E na temat lokalizacji tak ważnych inwestycji, jakimi jest elektrownia atomowa.
Jesteście absolutnie przeciw. Dlaczego?
No, to chyba nie muszę tłumaczyć, że tu chodzi o turystykę. Do nas przyjeżdżają mieszkańcy naszego kraju. Tak jak już wcześniej mówiłem, nie Francuzi, nie Hiszpanie, tylko ludzie z południa, z Poznania, z Krakowa, z Warszawy. I oni są przede wszystkim, oni chcą przede wszystkim, żeby wypoczywać bez jakichś, bez jakichś, powiedzmy sobie, tych, no, niespodzianek, nie?
Niespodzianek.
Jak Państwo wiecie, mieszkańcy są zdeterminowani, zaskoczeni wyborem takiej lokalizacji wskazanej przez P G E w naszej gminie i bardzo istotne i ogromne znaczenie dla nas ma, abyście Panowie w sposób merytoryczny i polityczny wypowiedzieli się, w jaki sposób możecie nam pomóc w działaniach sprzeciwiających się wybo- wyborowi takiej lokalizacji.
dwa tysiące dziesiątego roku minister gospodarki przystąpił do opracowania programu Program Polskiej Energetyki Jądrowej. Ten program został przygotowany i na początku dwa tysiące jedenastego roku skierowany do przygotowania dokumentu, który się nazywa Ocena Strategiczna Oddziaływania na Środowisko. Ten program między innymi zawiera dwadzieścia osiem potencjalnych lokalizacji elektrowni atomowych w Polsce. W tych dwudziestu ośmiu lokalizacjach znajdujących się w programie nie ma elektrowni miejsca pod tytułem Gąski. Znaczy, sami wszyscy jesteśmy zaskoczeni informacją P G E o wskazaniu Gąsek. Nie znamy żadnych dokumentów, które były, były podstawą do wydania ostatecznej decyzji polegającej na lokalizacji tego przedsięwzięcia tutaj w Gąskach. Ja od dwóch czy trzech tygodni obserwuję bardzo jednoznaczną reakcję bezpośrednio zainteresowanych negatywną dla tego przedsięwzięcia tutaj w Gąskach. Jednocześnie Staram się też pozbierać informacje dla potencjalnych dwóch innych lokalizacji, jaka tam jest ocena i opinia. I tam, to też muszę uczciwie przyznać, nie spotyka się to z jednoznaczną pozytywną opinią, ale tam dyskusja trwa, tam są głosy za i przeciw. Szanse na lokalizację elektrowni w Gąskach wynoszą zero.
Jeśli Polska Grupa Energetyczna, Energia Jądrowa myśli albo ma takie przeświadczenie, że największą moc to jest siła energii atomowej, to się bardzo myli. Bo o większą, o wiele większą siłę ma społeczny sprzeciw lokalny. O wiele większą siłę niż energia atomowa, niż atom, dlatego że my bronimy w prawdzie i bronimy swojego gniazda, swojego miejsca na ziemi. A oni, bo tak mogę powiedzieć, dlatego że jeśli pan minister mówi i to potwierdza odpowiednimi dokumentami, że rząd nie planował, nie planuje póki co lokalizacji w Gąskach, a taka lokalizacja pojawia się tylko i wyłącznie z inicjatywy Polskiej Grupy Energetycznej, to ja się teraz pytam, co to jest państwo w państwie? Co, kto tu rządzi? Rząd? Mamy konstytucję? Czy Polska Grupa Energetyczna rządzi? I mówimy teraz, oświadczamy, że mówimy w ten sposób, idźcie sobie stąd. My was nie zapraszaliśmy i my nie wyrażamy zgody na żadną lokalizację w grupie, w Gąskach y, y, elektrowni.
Chcemy życia, a nie śmierci.
Chcemy życia, a nie śmierci! Chcemy życia, a nie śmierci! Chcemy życia, a nie śmierci! Chcemy życia, a nie śmierci!